Cześć, tutaj Jurek z blogu Jerry Brewery. Do współpracy z HoppyNews. Razem ze mną Łukasz Jajecznica, browar Podgórz. Spotykamy się podczas krakowskiego festiwalu Craft Beer Week. Yy, Łukasz, powiedz, to chyba pierwszy twój festiwal tak blisko miejsca, w którym warzysz. Jak wrażenia w ogóle?
Pierwszy festiwal, nie licząc zeszłorocznego.
Ale tu jesteś obecny, no.
Ale tu jest bliżej. No tam też byłem obecny.
I jak twoje wrażenia?
No, bardzo mi się podoba tutaj. Jest, że tak powiem, po moim guście. Nie jest jakaś wielka impreza. Jest bardzo wyselekcjonowany dobór piw, no nie?
Mhm.
Nie ma karuzel, tylko jest piwo, no nie? I, i to mi, to mi odpowiada.
Sam też degustujesz, czy starasz się dopiero po imprezie degustować?
No tak, w trakcie w miarę możliwości, bo muszę trzymać formę.
Jasne. Ja właśnie mam tutaj Oatmeal Stout od Łukasza. Jest to owczy pęd, opowiedz coś o tym piwie. Właśnie, co tutaj, co mamy tutaj właśnie w tym oto kielichu?
Jest stout owsiany, ale zostały dodane do niego przyprawy bardzo proste, bo i kakao, i słodka skórka pomarańczowa.
Mhm. Kakao czuć wyraźnie. Skórki pomarańczowej jeszcze nie, ale muszę zwrócić uwagę, że jest strasznie zimne piwo generalnie tutaj na, na festiwalu, więc nie wszystko idzie od razu wyłapać. Yy, ale generalnie polecam, jak będziecie mieli okazję, w knajpach pewnie, bo butelki jeszcze, butelki nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. To znaczy, że w plany są.
No, oczywiście, no w głowie są przeróżne plany. Myśli się różne kotłują, no ale też na wszystko musi przyjść pora.
Mhm. Dobra, no skoro jesteś po raz pierwszy przed kamerą HoppyNews, to opowiedz w takim razie o swoich początkach, o początkach browaru Podgórz i, i, i swoich doświadczeniach wcześniejszych jako piwowar domowy. Kiedy w ogóle zrodziła się twoja koncepcja, żeby zacząć warzyć piwo kraftowe tak na skalę masową?
No ja zacząłem warzyć piwo w domu chyba w dwa tysiące szóstym czy siódmym roku.
Mhm.
I już wtedy człowiek miał takie głupie myśli, jakby to było fajnie warzyć w domu, znaczy warzyć w browarze, prawda? Tylko wtedy to było tak nierealne, że aż nie do uwierzenia. No musiało troszkę czasu upłynąć. Troszkę ten ruch piwowarów domowych też wykiełkował na coś naprawdę dużego. Założyliśmy P S P D między innymi i kupę rzeczy się działo. No i dzięki temu, że byli ludzie, którzy pokazywali, czy tam mówili, że to jest przyszłość, prawda?
Mhm.
No, tacy pierwsi wizjonerzy, którzy wierzyli, że to będzie przyszłość, no to oni też mnie tu trochę natchnęli.
No i później zacząłem to przelewać na, na swoją pracę. No wiadomo, kilka osób mi pomogło w tym, też z piwowarów domowych, którzy też swoje browary założyli wcześniej.
Mhm.
No i zacisnąć trzeba zęby, no i iść do przodu. No.
No właśnie, bo ty warzysz u siebie, co jest dość oryginalne, jak na, nazwijmy to, początkującego kraftowca. Yy, opowiedz coś właśnie o browarze, w którym warzysz. On jest w Rabce, tak?
Koło Rabki, w Bielance.
Koło Rabki.
No ja jakoś, no mam różnych dużo wyobrażeń w głowie, natomiast nie wyobrażało mi, że tak powiem, się warzyć u kogoś, prawda?
Aha.
No i to był dla mnie taki impuls do tego, żeby po prostu wybudować sobie taki budynek, jaki sobie zamarzyłem i zrobić.
To jest całkowicie twoja inwestycja, czy miałeś jakichś jeszcze inwestorów zewnętrznych?
Miałem inwestorów w niewielkim procencie, także większość była moja i kupę swojej roboty po prostu w to włożyłem. No i tyle.
Mhm.
Zwolniłem się z pracy i zacząłem robić od rana do wieczora w swoim browarze.
Jakie masz teraz wybicie? Tam...
Maksymalnie mogę zrobić trzynaście hekto jednorazowo. Warzę dwa razy do, do fermentora.
Na miesiąc. Mhm.
Nie, dwa razy pod rząd, żeby zapełnić fermentor, który ma trzydzieści hektolitrów pojemności.
Rozumiem.
I trzy leżaki.
I właśnie, teraz wszystkie twoje piwa trafiają do kegów. Wiele też się pojawia głosów, tak jak w większości piw, które trafiają tylko do kegów, kiedy pojawią się butelki. Czy pojawią się butelki? Jak, jak, czy planujesz w ogóle linię rozlewniczą do butelek?
Butelka jest planowana, z tym, że jest to temat tak skomplikowany, że obawiam się, że zajmie jeszcze trochę myślenia.
Mhm. Okej.
No, ponieważ no, wiadomo, chciałbym to zrobić dobrze, bo no, czas, że tak powiem, i konkurencja idzie do przodu. No i żebym ja wracał się do rozwiązań sprzed dwóch lat, no to jest dla mnie takie przejściowe tylko.
Mhm.
Być może jeżeli będzie, to będzie przejściowe. No, natomiast jeżeli już, no to chciałbym tą butelkę zrobić tak profesjonalnie. No, chociaż jedną rzecz w tym browarze zrobić <laughs> profesjonalnie.
Czyli resztka, reszta partyzantka, tak?
Reszta jest partyzancka, tak, na artezana.
A co w takim razie z grafikami? Też jesteś odpowiedzialny za grafiki i za nazwy piw?
Za nazwę jestem odpowiedzialny w większości. Czasami ktoś palnie gdzieś tam na imprezie jakąś nazwę, którą ja podchwycę. Natomiast grafikę robi mi taka znajoma, młoda osoba, bardzo utalentowana.
No i mnie to odpowiada, mnie to bardzo pasuje i bardzo chciałbym dalej z nią współpracować i mam nadzieję, że tak będzie.
Dobra, Kapitan Bomba był takim wyborem z cyklu musimy coś wybrać, czy faktycznie jesteś zafascynowany tym, tym serialem?
Kapitan Bomba, no może nie tak, że zafascynowany, po prostu chciałem, żeby było śmiesznie, no, no mnie to śmieszy, no co tu dużo mówić, no bardzo mnie to odpowiada i to był taki, no pierwsze, pierwsze dwa piwa, no to były typowo pod kapitana, no.
Tak.
A później, później się to zaczęło przeradzać w różne pomysły.
Dobra, w takim razie co planujesz w najbliższym czasie mm, warzyć?
Ostatnio zacząłem zmieniać, wprowadzać zmiany do tego, co jest.
Mhm. No właśnie, coś Spaceship, który no tutaj jest obecny, właśnie jest zmieniony.
Będzie Spaceship y, będzie zmieniony w bardzo niewielkim stopniu. No, pierwsza zmiana była w chmieleniu. O, obecny już Spaceship. Y, wymieniłem chmiele Mozaik na Galaxy i wymieniłem Citrę na Simcoe. Myślę, że za parę miesięcy znowu to zmienię, żeby nie, nie siedzieć w miejscu. Natomiast jeszcze następny Spaceship, który już niedługo w sumie będzie, za dwa tygodnie, bo on już jest zrobiony, będzie miał zmianę w zasypie. Też niewielką e, zmianę, ale może zostawię to na, na informacje facebookowe.
No okej. A inne piwa, które zupełnie jeszcze nie były do tej pory produkowane?
No to teraz mnie zaskoczyłeś, <laughs> bo tak jak, tak jak w większości no, piwa, e, znaczy większość, no często, często muszę się przyznać, piwa powstają pod wpływem jakiegoś impulsu, jakiejś chwili.
Spontan, tak?
Jest to spontan wyciągnięty bezpośrednio z piwowarstwa domowego.
Ty, no już myślałem, że nie wyjdę.
My tu wywiadujemy teraz.
A, o kurde, no to, to wywiadujcie.
<laughs> W S I, tak. O, może to będzie następna nazwa W S I.
<laughs> Dobra, no to widzę, że nie chcesz się y, zdradzać z tymi planami, więc jeszcze opowiedz o porterze, który leżakuje, porterze bałtyckim. Leżakuje w tanku, czy masz beczułkę jakąś może?
Nie, w tanku leżakowym.
Mhm.
Chłodzony tank leżakowy, no, który, no, jak po prostu się domyśleć, troszkę mnie przyblokował, ale dajemy radę.
Ile masz tego portera?
No gdzieś tak dwadzieścia hekto.
I obiecałem sobie, że nie będę do niego zaglądał.
Okej.
Także to będzie dla mnie niespodzianka. No, tak jak puściłem na fejsie kiedyś info, że wypijam pierwszy kufel i następny kufel wypiję znowu w listopadzie albo w październiku tego roku. No i wtedy będzie albo go wylewamy, albo go sprzedajemy, prawda? <laughs>
Okej. Trzymam kciuki w takim razie, że sprzed- zasprzedajemy. Mam nadzieję spróbować kolejnego świetnego kraftowego portera brytyjskiego.
No ja też liczę, liczę na to.
Dzięki za wywiad w takim razie i do zobaczenia.
Również.
Dla HoppyNews Łukasz Jajecznica, Browar Podgórz, Jurek, browar y, Blok Jerry Brewery.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
hoppy news dot com. News from the world of Polish craft beer.